Cześć, dzisiaj kolejny odcinek serii tak zwanych konkursowych, bo od jakiegoś czasu już na YouTubie 3 razy w tygodniu publikuję shortsy, w których w kilkadziesiąt sekund omawiam jakiś jeden problem, z którymi spotykam się u moich klientów i te problemy, które zdobędą największą popularność, dostaną swoje pełne odcinki podcastu. I dzisiaj jeden z takich odcinków, w których omówimy sobie problem dostosowywania się do capacity produkcji, czyli takiej sytuacji, w której mamy określone capacity produkcji i cała firma, sprzedaż, zakupy dostosowują się do tego, ile faktycznie my jesteśmy w stanie wyprodukować, albo ile produkowaliśmy w przeszłości, albo ile mówimy, że jesteśmy w stanie wyprodukować. Dla tych, którzy są tu pierwszy raz, ja się nazywam Paweł Birecki, na co dzień zajmuję się doradztwem i szkoleniami z obszarów związanych z Sales and Operations Planning, planowaniem produkcji, zarządzaniem i optymalizacją zapasów, ale także KPI-ami i szeroko rozumianym zarządzaniem procesami. Ale przejdźmy do tematu. Dobra, i żeby sobie uściślić definicję. Capacity, czyli po angielsku zdolności produkcyjne, jest to określenie na to, ile my jako firma, jako nasza produkcja jesteśmy w stanie w określonym czasie dostarczyć produktów gotowych. I to jest takie najprostsze określenie. Z tym, że nie zawsze jest to określone tak, że my jesteśmy w stanie w trakcie miesiąca wyprodukować, nie wiem, 10 tysięcy samochodów, tylko czasami jest to określane, że w ciągu roku jesteśmy w stanie, czy w ciągu miesiąca jesteśmy w stanie dostarczyć, nie wiem, 20 tysięcy ton jakichś przetworów spożywczych. Albo jesteśmy w stanie dostarczyć i wyprodukować produkcję o ekwiwalencie 30 tysięcy roboczogodzin. Bo różne firmy z różnymi modelami biznesowymi, z różnymi produktami różnie te zdolności produkcyjne określają. I są faktycznie takie, gdzie jesteśmy w stanie powiedzieć, ok, tyle sztuk wyrobu gotowego w miesiącu to jest nasze capacity, albo tyle ton naszych wyrobów różnego rodzaju, bo mamy ich kilkaset, jesteśmy w stanie w ciągu miesiąca wyprodukować, albo jesteśmy w stanie wyprodukować produkcję, która zajmuje tyle i tyle roboczo godzin na naszych maszynach. To nasze capacity jest określone po to, żebyśmy mogli się zorientować, czy to, ile planujemy na przykład sprzedać, ile rynek od nas potrzebuje, czy jesteśmy w stanie to zrealizować. Czyli na przykład jeżeli widzimy, prognozujemy, że nasze zapotrzebowanie naszych klientów, prognoza sprzedaży to 15 tysięcy samochodów miesięcznie, a my mamy capacity tylko na 10, no to jest tu jakiś problem. Albo inny przypadek, tak? W przetwórstwie spożywczym widzimy, że jest zapotrzebowanie prognozowane na około 15 tysięcy ton jogurtów miesięcznie, a nasze zdolności produkcyjne to 35 i to też jest jakiś rodzaj problemu, czyli nasze zdolności produkcyjne są dużo wyższe niż faktyczne, czy inaczej prognozowane i czasami też faktyczne zapotrzebowanie. Albo jeszcze ten trzeci, gdzie przeliczamy to na godziny, gdzie zapotrzebowanie na nasze produkty, prognozy, zamówienia, jeżeli przeliczymy przez godziny technologiczne wynikające z naszych technologii, no to wychodzi na to, żeby zrealizować to, to potrzebujemy tyle a tyle roboczo godzin, a my mamy dostępnych tyle a tyle. Albo jeszcze powoduje to... I oczywiście tych jednostek może być też więcej, tak? Metry bieżące, metry sześcienne, litry czy kontenery. Wszystko zależy od tego, jaki mamy model biznesowy, jakim produktem operujemy i co jest dla nas taką najlepszą w tym momencie jednostką miary. Są też tacy, którzy próbują na przykład mierzyć capacity w walucie i mówią, że mamy capacity na 500 milionów sprzedaży rocznie. Ale nie będziemy dzisiaj mówić o tym, jak liczyć capacity, jak poprawnie przeliczać, tylko bardziej powiemy sobie o problemie, w którym to cała organizacja do tego naszego deklarowanego capacity się dostosowuje. I z jednej strony, tak jak wspomniałem na samym początku, ma to absolutnie duży sens, bo jeżeli widzimy prognozę na 30 tysięcy sztuk, a wiemy, że jesteśmy w stanie wyprodukować 15 tysięcy sztuk, no to zakładanie, że sprzedamy i wprowadzanie do budżetu, do planów sprzedaży 30 tysięcy nie będzie najlepszym pomysłem. Zwłaszcza jeżeli mamy jednocześnie pod to zakupić materiały, komponenty, surowce, zatrudnić jeszcze pod to ludzi, ale później się okaże, że i tak nie będziemy w stanie tego przerobić, bo mamy ograniczenia po prostu związane choćby z naszym parkiem maszynowym. I do tego między innymi analizę capacity się stosuje. Z tym, że dochodzi czasami do tego rodzaju sytuacji, w których faktycznie jakby to capacity, te zdolności produkcyjne, które mamy, o których wiemy w firmie, jakie są, stają się takim, powiedzmy, wyznacznikiem, że jeżeli planujemy sprzedaż, to nie możemy zaplanować więcej niż. Jeżeli planujemy pozyskać jakiś surowiec, bo są też branże, w których jakby to pozyskiwanie surowca jest kluczowe, tak? I im więcej tego surowca na przykład w dobrej cenie jesteśmy w stanie pozyskać, tym więcej bylibyśmy w stanie sprzedać.
Ale też nie będziemy pozyskiwać tego surowca więcej niż mamy zdolności produkcyjnej, bo i tak wiemy, że tego nie przerobimy. I wszystko jest w porządku do momentu, w którym my w sytuacji, kiedy widzimy większe szanse na sprzedaż, większe szanse na, czy to dzięki pozyskaniu nowych klientów, czy to dzięki pozyskaniu większej ilości surowca w dobrej cenie, jakiejś super jakości, to jednocześnie następuje coś takiego, co możemy nazwać challenge'owaniem produkcji, czyli weryfikacją, czy my jednak jesteśmy w stanie podnieść nasze zdolności produkcyjne, czy jesteśmy w stanie podnieść naszą produktywność, czy jesteśmy w stanie zoptymalizować w jakiś sposób nasze wąskie gardła po to, żeby być w stanie realizować więcej tej produkcji tymi samymi zasobami, albo czy na przykład tych zasobów nie jesteśmy w stanie zwiększyć, zatrudnić ludzi, dokupić maszyn, wybudować nowy zakład produkcyjny. I jeżeli to się dzieje w ten sposób, że faktycznie po prostu weryfikujemy, ok, ile mamy do sprzedania, ile możemy sprzedać, jakie są zdolności produkcyjne, jeżeli one są za małe, to zastanawiamy się, jak możemy je zwiększyć, żeby wykorzystać ten potencjał, sprzedać więcej, zarobić więcej, sprawić, że firma będzie rosła, to jest wszystko w porządku. A, jeszcze jedna gwiazdka. Pod warunkiem, że to nie jest tak, że to się dzieje tylko i wyłącznie podczas budżetowania czy jakiegoś planowania strategicznego, gdzie patrzymy, ok, ile potrzebujemy zdolności produkcyjnych, tyle i tyle, to tutaj zaplanujemy sobie zwiększenie i tyle, tak? A jeżeli w trakcie roku się coś dzieje, to my już tego nie weryfikujemy, tak? My już mówimy, ok, no nie zrobimy więcej, nie zaplanujemy więcej, nie zadeklarujemy więcej sprzedaży, mimo tego, że mamy tutaj różne okazje, mamy jakichś nowych potencjalnych klientów, ale no nie walczymy od nich, bo wiemy, że i tak tego nie przerobimy. Czy z drugiej strony, w sytuacjach, kiedy wręcz sprzedaż jest planowana na podstawie tego, ile my zaprognozujemy albo zaplanujemy surowca do kupna, czyli my będziemy wiedzieć, ile naszego produktu, naszego, czy wręcz wprost tego surowca po prostu będziemy w stanie na rynku zaoferować, ale tutaj też jest to takie trochę błędne koło, tak? Bo spotkałem się chyba już 2 albo nawet 3 razy z sytuacją, w której to sprzedaż planowana jest na podstawie tego, ile mówimy, że będziemy w stanie pozyskać surowca. Dostawy surowca są planowane na podstawie tego, ile my jesteśmy w stanie go przetworzyć, czyli naszego capacity, a zdolności produkcyjne są planowane pod to, ile my planujemy sprzedać. No i zaczyna nam się robić takie trochę błędne koło. Bo firma sama z siebie zaczyna wręcz Czasami nawet przy pełnej nieświadomości ludzi tego procesu, który właśnie zachodzi, firma zaczyna po prostu sama siebie blokować przed rozwojem. Czy z drugiej strony, też powiedzmy taki bardziej częściej spotykany scenariusz, kiedy to faktycznie jak prognozujemy sprzedaż, no to prognozujemy go do poziomu, do jakiego jesteśmy w stanie go zrealizować. I czasami też nieświadomie, bo robimy to na przykład, prognozowanie robimy na podstawie historycznej sprzedaży. I tyle, tak? I mówimy, tyle sprzedawaliśmy w poprzednich latach, teraz chcemy o x tam 3% więcej i to jest nasza prognoza zapotrzebowania. I też nieświadomie, automatycznie limitując się tym, jakie mamy capacity, no bo to, co sprzedaliśmy w zeszłym roku, było z definicji po prostu ograniczone tą, ile mieliśmy zdolności produkcyjnych, tak? Bo to była nasza faktyczna realizacja. I często firmy, bazując tylko i wyłącznie na historycznej sprzedaży, też ograniczają się do tego, że prognozują popyt na swoje produkty na podstawie tego, jakie mają ograniczenia zdolności produkcyjnych, a nie na podstawie tego, ile faktycznie, potencjalnie, mając nielimitowane zdolności produkcyjne, moglibyśmy sprzedać. Jakie tam są szanse na tym rynku? Ile my byśmy w stanie byli faktycznie tego naszego towaru, tego naszego surowca, tych naszych produktów upłynnić, jeżeli nie mielibyśmy ograniczeń związanych z przepustowością naszej produkcji, czy z przepustowością czegokolwiek, jakiegokolwiek wąskiego gardła, które limituje faktycznie naszą sprzedaż. No dobra, no ale w jaki sposób sobie z tym poradzić? Dosyć prosto można powiedzieć, chociaż no, w wielu firmach, w wielu organizacjach może to być trochę trudne do przeskoczenia. Po prostu trzeba faktycznie zrobić rzetelną prognozę tak zwanego unconstrained demand, czyli nieograniczonego popytu. Tylko oszacować, zaprognozować, jaki potencjalne zapotrzebowanie, jaki potencjalny kawałek tego naszego rynku my jesteśmy w stanie obsłużyć, czy my jesteśmy w stanie przyciągnąć do nas. Jeżeli byśmy nie mieli ograniczeń po stronie zdolności produkcyjnych, to faktycznie ten wolumen sprzedać. Trudność polega na tym, że faktycznie firmy nie za bardzo wiedzą, jak do tego podejść. Bo dane, jakimi dysponują, no to są dane historyczne sprzedaży i tyle, tak? A tutaj trzeba by było zebrać tych danych trochę więcej. Choćby na przykład zbierać dane o utraconym potencjale, czyli ile my teoretycznie na przykład bylibyśmy w stanie sprzedać, jeżeli byśmy nie stracili sprzedaży wynikającej z tego, że mówiliśmy, że nie mamy naszych zdolności produkcyjnych, możemy to dostarczyć później, albo nie weźmiemy tego klienta, bo nie mamy już zdolności produkcyjnych, albo ilu klientów, ile sprzedaży utraciliśmy, bo mieliśmy za małe zdolności produkcyjne i nie byliśmy w stanie dostarczać na czas. To są różnego rodzaju, no nie tylko te elementy, które trzeba wziąć pod uwagę, żeby faktycznie określić, ile my bylibyśmy w stanie faktycznie sprzedać, nie mając ograniczeń po stronie zdolności produkcyjnych. Bo często okazuje się, że wtedy nasz potencjał i nasza prognoza jest dużo, dużo wyższa od tego, co my planujemy. I może faktycznie jest to na tyle duży kawałeczek tortu, że warto się zainteresować, co my możemy zrobić nawet dużymi nakładami finansowymi na naszej produkcji, żeby jednak ten dodatkowy kawałek tortu, który co roku tracimy, jednak skonsumować. I słuchajcie, ja Was do tego bardzo gorąco zachęcam, żeby faktycznie popatrzeć na te Wasze prognozy i ocenić, czy one są ograniczone Waszymi zdolnościami produkcyjnymi i możliwe, że tam jest jakiś potencjał, którego Wy nie widzicie. I możliwe, że tam, gdzie na przykład męczycie się, żeby zainteresować, przekonać, nie wiem, zarządy firm do jakichś większych inwestycji na produkcji, to może właśnie tam jest ten argument, że słuchajcie, możemy to zrobić, my potrzebujemy większych mocy, bo tam jest duży to kawałek tortu na rynku, który my moglibyśmy, że tak powiem, wchłonąć, sprzedać, zarobić na tym, tylko musimy faktycznie tutaj raz zobaczyć go, bo na ten moment go nie widzimy, a z drugiej strony no, musimy wtedy prawdopodobnie trochę tutaj popracować po stronie produkcji, może coś zainwestować, może zoptymalizować procesy, może trochę się przeorganizować po to, żeby być w stanie realizować tej produkcji więcej i po prostu rosnąć. I do tego Was wszystkich gorąco zachęcam. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam trochę wartości i do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Cześć!